Witajcie kochani. Dziś przechodzimy dwa etapy legendarnego szlaku Annapurna Circuit z Chame do Upper Pisang i dalej do Ngawal. To jeden z najbardziej malowniczych fragmentów trekkingu w Himalajach Nepalu, pełen kontrastów, widoków i zmian wysokości. Zaczynamy w zielonej dolinie Chame, przechodzimy przez sady jabłkowe w Bhratang, mijamy monumentalną ścianę Paungda Danda, tak zwaną bramę do nieba, a następnie wspinamy się do buddyjskiej wioski Upper Pisang z widokiem na Annapurnę dwa. Kolejnego dnia ruszamy z Upper Pisang do Ngawal, wybierając tak zwany High Road, górny szlak z panoramicznymi widokami na cały masyw Annapurny. Po drodze odwiedzamy Ghyaru, jedno z najpiękniejszych miejsc widokowych na całym trekkingu, starą kamienną wioskę z klasztorem i modlitewnymi flagami na tle ośnieżonych szczytów. Odcinek kończymy z Ngawal na wysokości trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt metrów, klimatycznej miejscowości z buddyjskimi klasztorami, modlitewnymi młynkami i niezwykłym spokojem. Zapraszam do oglądania.
Ok, jesteśmy trzeci dzień na trekkingu. Dzisiaj mamy już do zrobienia piętnaście kilometrów. Więc powyżej trzech tysięcy wchodzimy na trzy tysiące sześćset. Takie mamy widoczki. Spaliśmy w hotel Eagle Eye. Bardzo fajny hotelik z ogrzewaniem, a tu mamy taką pionową ścianę. Więc tak ta miejscowość wygląda. Okej. Jesteśmy po kolejnej nocy. Wychodzimy z Chama na wysokości dwa tysiące osiemset metrów. Dzisiaj idziemy na trzy tysiące sześćset. Więc startujemy piętnaście kilometrów. Przewyższenie sześćset metrów do siedmiuset. Około trzech i pół tysiąca dzisiaj będziemy. Widoczki. Tutaj jest taka ogromna ściana. Niesamowita. Przy samym hotelu. No i, i dalej. No i tak. Jesteśmy w Bhratang, a największym sadzie jabłek w Himalajach. I pokażę wam, jak wyglądają w ogóle widoczki tutaj z tego miejsca. Natomiast można sobie kupić wyroby różnego innymi. Tutaj jabłka, soczki z jabłek, same jabłka, szarlotki, babeczki i różne inne, więc naprawdę bardzo dobre. Zjadłem sobie babeczkę i hot donata z jabłkami. To było super. Ciężko już jest, czy ponad sto. Takie przepaści mamy przy drodze. No.
Idziemy dalej. No jesteśmy coraz wyżej, trzy tysiące dwieście metrów. Jeszcze mamy dzisiaj dwieście trzysta metrów przewyższenia poziomu. Zobaczcie, jak pięknie. Grupa jest. Zaraz ruszamy. Lecimy dalej. Hej, za nami już prawie całe piętnaście kilometrów. Został jeden kilometr do miejsca docelowego. Z tyłu jeszcze widać Manaslu. Proszę, przybliżę trochę. To jest Manaslu. Natomiast przed nami mamy taką dolinę, taka dolinka. Okej, powoli dochodzimy do Pisang trzy i pół tysiąca. Przed nami Annapurna dwójka. Z tyłu jeszcze Manaslu jest widoczne. Ledwo co już. Więc śpimy teraz na trzy i pół tysiąca. Jutro prawie cztery. Cały czas wyżej. No i w całej okazałości Annapurna dwa. Weszliśmy na trzy czterysta prawie. Taki hotelik mamy. Z takim widoczkiem. A jeszcze z tyłu Manaslu trochę widać. Ciepły prysznic, jest możliwość dopłaty, więc zaraz korzystamy. Zresztą już wszyscy korzystają. No ale widoczek. Tak spaliśmy dzisiaj, nasz pokój. Już jesteśmy spakowani. Tutaj śpimy. Idziemy dalej dzisiaj na trzy tysiące sześćset ponad dziesięć kilometrów, więc trochę krótsza trasa. No natomiast już temperatura i wysokość troszkę zmienia, ale mamy na szczęście piękną pogodę cały czas i widok na Annapurnę. Ok, wychodzimy z Upper Pisang, no, z wysokości trzy tysiące trzysta, na której spaliśmy dzisiaj. E, jesteśmy po śniadanku, e, porterzy wzięli nasze bagaże. Idziemy do Mang e, na wysokość trzy tysiące sześćset dzisiaj i tam śpimy. Mamy dziesięć kilometrów do przejścia. No więc e, noc była w miarę ok. Dwa razy się tylko przebudziłem, ale im wyżej byłem, będzie gorzej. Na razie Nie mamy żadnych problemów zdrowotnych oprócz początkowych zatruć. No, no ale z tego, co się dowiadywaliśmy i mówi przewodnik, to niestety mięso, które jeździ z Katmandu, więc nie powinno się w ogóle mięsa jeść, bo jest nieświeże czasami i chyba nas załatwił. Ostatnie widoczki. Pokażę Wam, jak to wygląda miejsca. Tutaj spaliśmy. To były nasze pokoje na dole. Był ciepły prysznic, sto pięćdziesiąt rupii nepalskich trzeba było zapłacić, więc około półtora dolara, więc nie było tak źle. Kawa kosztowała dwieście pięćdziesiąt rupii, więc około trzy dolary. I na przykład, nie wiem, pizza, mix z grzybami, z cebulką, z czosnkiem i tak dalej kosztowała osiemset rupii, czyli około pięciu, sześciu, siedmiu dolarów. Więc jak na tej wysokości to i tak nie jest jakoś źle. No jeszcze widoczki na Annapurnę dwa, siedem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt trzy metry. Niedługo zobaczymy Annapurnę jeden, ponad osiem tysięcy. Z tyłu jeszcze widok na Manaslu, osiem tysięcy sto pięćdziesiąt metrów. No, mamy piękną pogodę, więc udało się nam. Trzymajcie się do następnego. Okej. Grupa cała czeka. Jak tam? Ole chociaż, yeah!
Tak, stój sobie tam, normalnie krok w bok i leci.
I mamy taki widoczek piękny.
I za mi zachwiało.
Na pewno okazałość Annapurny dwa.
Kiszan.
Idziemy takim szlakiem cały czas do góry.
Gorąco. To nasi.
Mam tu skarpetki jeszcze?
Zobaczymy, jak się sprawdza.
A w tym plecaku coś jeszcze czy nie wpadli? A dużo?
Róbcie miejsce.
Pielgrzymki dzień.
No i piękne jaki. Jeszcze widok na Manaslu z tyłu. I Annapurna.
A grupa idzie dalej. Powolutku ostatnie widoki na Annapurnę dwa, dlatego że zaraz wejdziemy w dolinę i już nie będziemy widzieć. Idziemy na trzy tysiące sześćset, mamy jakieś dziesięć kilometrów, dziewięć już do przejścia, więc mijamy grupę Ilona, hello.
No.
Okay. Jeszcze pokażę Wam, jak się idzie tym trekkingiem. Oczywiście raz jest lepiej, raz jest gorzej. Pierwszy dzień był chyba najgorszy, bo to było jednak siedemnaście kilometrów. Jeszcze powoli aklimatyzacja i po tych wszystkich problemach żołądkowych nie było łatwo. Teraz znowu trochę wysokość daje sobie popalić. Klimatyzujemy się oczywiście, natomiast dopiero zacznie się jazda za dwa dni, jak będziemy powyżej czterech tysięcy. Chyba jutro już śpimy na cztery tysiące dwieście, z tego co pamiętam, więc będzie, będzie grubo. Jeszcze Annapurna z tyłu. No, więc tak wygląda trasa. I tutaj, tak jak mówię, powoli. Zaraz wejdziemy między tą skałę i skończy się widok na Annapurnę. No i oczywiście, jak będę cały czas mówić o tym, że pogoda nam się udała fenomenalna. Cały czas lazur, zero chmurek, a to rzadkość. Pozdrawiam. Idziemy dalej. Coraz ciężej wziąć powietrze. Ostatnie widoki na Annapurnę dwa. Coraz wyżej jesteśmy na trzy tysiące pięćset metrów. Idziemy tam do góry. A coraz wyżej. Już grupa wchodzi. Pozdrawiam. Coraz wyżej, coraz wyżej. Już ponad trzy tysiące sześćset mamy. Piękny widok na Annapurnę. A ciężko się dycha. Kiszon. Andrzej, jak tam? Andrzejku?
Ciężko się oddycha.
Ciężko, nie? Coraz gorzej. Ale pniemy się. Widoczki przepiękne. Przed nami cały czas do góry. Słuchajcie, stajemy. Zobaczcie, co zauważyliśmy.
Coś przypomina to twarze? Skupcie się na środku. Niesamowite, co? Zdobyliśmy trzy tysiące siedemset metrów. Po prawej stronie widzicie Annapurnę trzy. Po lewej stronie Annapurna dwa. A z tyłu Manaslu. Ciężko było wchodzić, ale jesteśmy coraz wyżej, więc dopiero się zacznie mordęga powyżej czterech tysięcy. Ostatnie widoki na Annapurnę dwa, na Manaslu z tyłu. Niedługo pokaże nam się Annapurna jeden, a tu mamy Annapurnę trzy. Więc żegnam się z Annapurną dwa. Do następnego. Obiecałem żonie, że ją wezmę, więc dotrzymam słowa. Trzymajcie się, pa! Okej, doszliśmy do kolejnej miejscowości. Grupa już się pakuje do pokoi. Jesteśmy w Ngawal na trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt metrów. Strasznie zimno się zrobiło, bo zaszło słońce. Idziemy cały czas do góry. Jutro trochę niżej będziemy spali, dlatego że się aklimatyzujemy pojutrze już na cztery tysiące dwieście. Pozdrawiam Was wszystkich i pokażę Wam jeszcze widoczki, które mamy. Przed nami jeszcze Annapurna dwa. I lecimy dalej. Annapurna trzy. Strasznie wieje. A tych szczytów już nie pamiętam nazw, natomiast e, też siedmiotysięczniki. A to jest nasz hotelik, w którym dzisiaj będziemy spali. Pozdrawiam Was. Do jutra. Dobra, idziemy na nocny spacer po tej e, takim miasteczku, tej village. E, jest plus dwa, w pokoju też plus dwa. Spadnie już do minus dzisiaj w pokoju i temperatura w nocy. Przestało na szczęście wiać, bo kurczę wiało tak, że ledwo dawaliśmy radę. No idziemy się przejść. Później dwie osoby, jedna ma urodziny, druga imieniny. Zamówili torcik. No jest pięknie. Pierwsza gwiazda na niebie, nie wiem czy widzicie. No i wracamy do pokojów. Śpimy jutro. Kolejne dziesięć, dwa, chyba dwanaście kilometrów jutro przechodzimy, więc pozdrawiam Was oczywiście. Zimowa czapeczka, kurtka. No więc walczymy.